Dzisiaj zrobimy sobie test wojanka. Mamy wojanka. Pojawi się też film z testu niebieskiego. Na razie wytestujemy ten pomarańczowy. Odpiąłem zapineczkę i otwieramy. O ja jeszcze mam test ze starym dzióbkiem wojanki. I niedługo lody wojanka też test zrobimy. Z dzióbkiem tym starym. Wąchamy. Zapach pomarańcz. Trochę pachnie pomarańczą, ale bardziej brzoskwinią. No jak sam smak mówi, pomarańcza brzoskwinia. Testujemy. Dobra. <clears throat> Daję 9 na 10.
Siemano, dzisiaj testujemy wojanka pomarańczowego, jak tutaj widzicie.
Dawaj szybko, bo
Jest wojanek. Potem jeszcze się pojawił film z niebieskiego wojanka i z lodu wojana. Tylko to się o. Otwiera, wąchamy. Tak, bardziej czuję taką, jakbym ja taką brzoskwinię dziwną, ale testujemy. Tak. 10 na 10.
10 słyszeliście oceny. Dziękuję. I pa.